Dobra, poranna kawusia, żarełko i zaczynamy drugi dzień. Yo, yo, yo. U mnie wlatuje skyr, musli, Kosma kawa z trawą, Paweł kawa z burakiem.
Z burakiem.
No i będzie się dobrze pedałowało. Siemanko, drugiego dnia naszej wyprawy. Właśnie zebraliśmy się z naszego miejsca noclegowego. Było całkiem spoko. Cisza, spokój, nikt nie przeszkadzał. Także w pełni sił ruszamy. Plan jest taki, żeby dojechać dzisiaj przede wszystkim do Dąbrowy Białostockiej, do sklepu sportowego. No i tam musimy nabyć nowe pedały do naszego popsutego roweru, a później zobaczymy, co uda się dalej dzisiaj wykręcić. Mam nadzieję, że spokojnie dolecimy do Jeziora Wigierskiego. No ale nie wiem, czy udaje się objechać całkiem dookoła, tak jak planowaliśmy. No to oglądajcie. Co tam, Kosma, kupiłeś?
Kurwa, dawno się nie cieszyłem z takich zakupów.
Co tu mamy? Nowe pedały, nówka, śliwka.
Komplet pedałów.
I co mamy?
Dzięki.
Nie chcesz?
No i łańcuch.
Co?
Dziękuję.
Ale będzie jazda teraz. W końcu przestanie strzelać. Będzie mógł na podjazdach dać czadu.
Nie dogonicie mnie teraz.
Niesamowita historia. I sklep Skorpion, Dąbrowa Białostocka. Jest wszystko. Polecamy. Dobra, mobilny serwis rowerowy. Nowy pedał wjeżdża. O Jezu, jak on się kręci.
Oj, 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 komfort jazdy.
Zaraz jeszcze nowy łańcuch i można nabijać kilometry.
Dobrze, w tą, nie?
Nie wiem.
Kurwa, ty.
Ja bym... Który ma te lewy gwint?
Do tyłu.
Nie, w tą stronę, tam.
Tam.
No.
Źle to robisz, Kosmo. O, właśnie. I tak se staniesz na nim. Oj. Patrzcie, jaki uśmiechnięty, jak działa rower.
Tył, przód, bez...
Przerzutki w końcu przerzuca. O jest. Tak niewiele trzeba, żeby poprawić sobie dzień. No i wyjechaliśmy z Lipska. Teraz takimi fajnymi ścieżkami, bocznymi drogami, przez lasy toczymy się do takiej knajpy. Nie pamiętam nazwy miejscowości, ale tam na pewno będzie dobre żarełko. Oby było otwarte, a od dzisiaj knajpy mogą obsługiwać już w środku, także super. No i zmiana planów. Okazuje się, że każda knajpa, do której chcemy zajechać, jest nieczynna. Działają tylko w weekendy. No i dupa. Najbliższa knajpa jest dopiero nad Wigrami, także wieczorem coś zjemy. A tymczasem musimy się zaopatrzyć w jakiś prowiant w sklepie i jechać. A zaraz zacznie padać. Wszystko się zaciągnęło chmurami. No nic. Lecimy po łakocie. A już zaczyna kropić. To chyba będziemy musieli znaleźć jakiś kawałek dacha nad głową. Kawałek dachu nad głową. Jezu, to zmęczenie robi z moją polszczyzną. No i zaczęło padać, zgodnie z prognozami. Ale patrzcie, co znaleźliśmy. No fart niesamowity. Wiata na parkingu. I to jeszcze zabudowana z czterech stron. O, nie widać.
Coś nam, kurde, po wczorajszym dniu sprzyja jednak.
Ale przynajmniej jest dach nad głową, nie pada. Zabieramy się do żarełka.
A po deszczu tak to wygląda. Czarny asfalt, droga chyba nowiutka. Obdzwoniliśmy wszystkie okoliczne knajpy. No i niestety nic nie ma czynnego, także musimy jechać aż nad Wigry i dopiero tam jakiś posiłek zaliczyć. Miejmy nadzieję, że tam będzie otwarte, bo nie mogliśmy się dodzwonić jeszcze. <clears throat> Ale jest dosyć wcześnie, także mogli jeszcze nie otworzyć. Niestety ma padać jeszcze przez parę godzin i musimy się przemieszczać. Ale nie jest najgorzej. Trochę kropi, tylko zimno się zrobiło strasznie. Musimy wrzucić coś na siebie. Nie, Paweł?
Tak, dokładnie. Musimy coś wsadzić, zagrzać się i lecieć dalej, bo kilometry same się nie zrobią.
I coś wyciągnąć. Tak będzie. Niechaj i tak będzie. Dobra, ogarniamy rękawiczki, bo łapy strasznie zmarzły. Paweł jeszcze szuka. Ale pięknie to wygląda w tym deszczu. Niesamowita sprawa. I wyszło słoneczko po tym strasznym deszczu. Można już zrzucić kurtki. Ale co to tak pisze? Co to tak ujada? Nie wiem, chyba trzeba będzie sprawdzić. Do jeziora mamy jeszcze dosłownie parę kilometrów, a później szukamy naszej knajpy, bo już ręce się trzęsą z głodu. Tobie też się trzęsą ręce z głodu? Dobra, pojedzone, zakupy na wieczór zrobione. Nowoczesny system pakowania siuwaksu. No i co? Chcieliśmy spać na kempie, ale nie stać nas na takie wigierskie ceny. I będziemy próbowali zrobić to po taniości. Na dziko. Za darmo. Po studencku. Chociaż studentami nie jesteśmy.
Ale długo byliśmy, także znamy tą technikę.
Ale po studencku się dzisiaj zabawimy, bo mamy dużo czasu. A, zajeżdżamy powoli na naszą miejscówę noclegową.
Darmową. Zobaczymy, jak to wygląda. Powinniśmy mieć fajny widoczek na jezioro, dostęp do plaży. No, mieliśmy objechać to jezioro wigierskie dookoła, ale przez tę awarię mamy niezłe opóźnienie. No a w dodatku w niedzielę musimy dosyć wcześnie zajechać do bazy, żeby zdążyć wrócić do domu przed nocą. Także jezioro zostawiamy na następny raz. A dzisiaj tylko je troszeczkę pooglądamy z boku. Ło! Udało się przejechać jednorącz przez tory. O, jest fajna polanka. Miejsc na namiot sporo. A tam przed nami jakieś fajne wiaty. I chyba właśnie tam będziemy nocowali dzisiejszego wieczora. Tam mamy przystanek kolei wąskotorowej, która leci tutaj wzdłuż wybrzeża. Chyba nasza miejscowa. No ale zabójczego widoku na jeziorko to my dzisiaj jednak nie mamy. Brzeg też jest trochę porośnięty, ale coś tam widać. Teraz sobie oblecimy to z drona. No i dupa, moi drodzy. Chciałem polatać, ale jesteśmy na terenie Parku Narodowego, a tutaj nie da rady odpalić tego drona. Trudno, zobaczymy sobie. Wpiszcie sobie na internetach Wigry i sobie pooglądacie wszystko, jak to wygląda. A zmieniamy miejscówę, u góry jest nuda, a tutaj się robi piękny zachód słońca. Tylko trzeba rowery zgramolić się z tymi bagażami po schodach. No ale warto. Wymyci, najedzeni, zaspokojeni. Źle to zabrzmiało. <laughs>
Ale zaspokoić się można wiele.
No i tak sobie tu chillujemy. A następnie udamy się do góry na kimę.
Pięknie, co tam kosmajesz? O, jak pachnie.
Jakaś gulaszowa nowa.
Niesamowite. Tak się najedliśmy w knajpie, a tam dalej je. Paweł kroi koks. <laughs> O! I zaraz to będzie wciągał nosem.
Z grudami jeszcze.